Witam Was wszystkich serdecznie na megadyskont.pl. W tym odcinku przedstawię zestaw z klockami Hello Kitty z serii PlayBIG Bloxx od firmy Big, a zestaw nazywa się Domek Wypoczynkowy. Ten wakacyjny zestaw zawiera 87 klocków, które złożymy za pomocą instrukcji zamieszczonej na opakowaniu. Ta instrukcja znajduje się właśnie na brzegu opakowania i w czterech prostych krokach jest pokazane, jak macie złożyć klocki. W zestawie mamy trzy postaci znane Wam bardzo dobrze z serii Hello Kitty, które znajdują się na basenie. I teraz pokażemy wszystkie te figurki. Są to dwa kotki Hello Kitty. Jedna figurka ma blond, takie żółte włosy z kwiatuszkiem. Ubrana jest na niebiesko. Druga na czerwono z czerwoną kokardką. A trzeci jest to chłopiec, misiu, ubrany w zieloną kamizelkę z muszką i czerwone spodenki. Wszystkie figurki możemy składać, obkręcać im główki albo ruszać im rękami. Centralną częścią tej budowli jest bardzo duży basen. Możecie zauważyć w środku, że znajdują się takie klocki imitujące wodę wraz z rybkami i rozgwiazdami. Tutaj jest taki mostek, po którym oczywiście nasze figurki mogą sobie przejść i usiąść wygodnie na krzesełku. I tutaj mogą się poopalać lub popilnować dzieci w basenie. Z tej strony znajduje się trampolina, z której można wskoczyć po prostu do wody. Tutaj następne krzesełko, a za basenem mamy wielką palmę, na której widnieją naklejki, a te naklejki pokazują kwiatki. W tym zestawie, jak zdążyliście pewnie zauważyć, jest bardzo dużo naklejek, które oczywiście trzeba przykleić własnoręcznie, na przykład na krzew, krzew z kwiatkami lub inne dekoracje wokół basenu. Wokół basenu znajduje się żółta podstawa do klocków, która imituje piasek. I w tym piasku nasze figurki mogą na przykład pokopać łopatką albo pograć na piasku w piłkę. Obok basenu znajduje się bar z napojami, które mamy właśnie w tym miejscu. Cały ten bar składa się z dwóch łuków i tutaj właśnie możemy składać zamówienia i odbierać napoje. A tymi napojami możemy się cieszyć na tarasie i usiąść sobie na górze pod parasolem popijając zimny napój. Na tarasie mamy dwie barierki, które odgradzają taras, tak żeby nasze figurki nie wypadły. Poza tym mamy tutaj kolorową markizę i oczywiście, tak jak już wspomniałam, parasol, na którym mamy wizerunek Hello Kitty. Parasole w zestawie są dwa, jeden na górze, a drugi na dole na stoliku z krzesełkiem. Mam nadzieję, że spodobały Wam się zarówno figurki, jak i możliwości związane z tym zestawem. Możecie się bawić i cieszyć wodną przygodą i atrakcjami właśnie z tym zestawem Hello Kitty. I to już wszystko na dzisiaj. Po więcej szczegółów zapraszam na stronę megadyskont.pl. Do zobaczenia!